Siemanko, z tej strony iMMENz, a jak widzicie po tytule robię darmowe grafiki na zamówienie. Dobra, co trzeba zrobić, aby dostać taką pracę? No, pierwsze co trzeba zrobić, to napisać komentarz, w którym zawarte będzie kontakt, napis, jaki ma być pracy, jaki ma być na pracy oraz jaki ma to być typ. Na przykład kontakt, dajecie tam e-mail powiedzmy albo Skype'a, dajecie napis, czyli na przykład w moim przypadku iMMENz, no i typ powiedzmy banner. Drugim krokiem jest zostawienie łapki w górę pod tym filmikiem oraz dać przycisk subskrybuj. Osoby, które zostawiły łapkę, suba i, kum i koma dostaną pracę. Grafiki, jakie wykonuję, to są banery, awatary i miniaturki. Wykonuję pracę trzy D oraz zwykłe, czyli tam te jeden D, dwa D też robię. Grafiki, które pokazałem na tym filmiku przed chwilą, to były robione ogólnie kilka miesięcy temu. No więc teraz mój poziom trochę się zmienił, a nie chce mi się robić teraz jakoś nowych, więc wam nie pokażę. No, dzięki za oglądanie i czekam na zgłoszenia. Siemka.